Nie wiedziałem o tym. Po 15 latach wychowywania trójki dzieci był to dla mnie pewien szok. A co takiego? Ano to, że jest zestaw konkretnych sygnałów, na podstawie których możemy podejrzewać, że u naszego dziecka występuje poważny problem z odpornością. I nie, nie jest to kwestia liczby infekcji w sezonie, jak się powszechnie uważa. A co? No to właśnie powie nam dzisiaj nasz pediatra, Maciej Ostrowski. Maciej, dzisiaj będziemy mówili o odporności i zrobimy bardzo ważną rzecz, bo ja jak jestem ojcem już 15 lat i mam 3 córki, tak jeszcze do tej pory, nie wiem dlaczego, nie usłyszałem o tym, że są bardzo wyraźne sygnały, które mogą świadczyć o niedoborach odporności. I my dzisiaj, a ty właściwie, wymienisz te wszystkie sygnały, które mogą wzbudzić niepokoje, powinny rodziców zachęcić do działania w tej kwestii. Ale zanim do tego dojdziemy, to musimy wytłumaczyć, czym odporność jest tak w ogóle i jak się dzieli, bo ja już wiem od ciebie, że się dzieli.
Tak. No to zacznijmy od tego, czym jest ta odporność. Więc to jest to taka zdolność organizmu do ochrony przed drobnoustrojami, przed wirusami, bakteriami, grzybami, ale w zasadzie wszystkim, co jest nam obce. Całość tego procesu realizuje właśnie nasz układ odpornościowy. I teraz odporność możemy podzielić na odporność wrodzoną, czyli nieswoistą, i nabytą, czyli odporność swoistą. Ta odporność wrodzona to jest taka szybka reakcja naszego organizmu, pierwsza linia obrony przed patogenami. To są mechanizmy niezmienne od pokoleń. Ważne jest, że ona nie pozostawia pamięci immunologicznej, czyli przy każdym zakażeniu nasz organizm, każdym kolejnym zakażeniu nasz organizm nie będzie pamiętał, że już się z taką infekcją borykał i te mechanizmy nie będą sprawniejsze niż za pierwszym razem. Elementami tej wrodzonej odporności są również bariery fizyczne, tak? Czyli na przykład skóra albo kwas żołądkowy, który też będzie chronił nas przed przejściem patogenów dalej. I to jest odporność nieswoista. Druga odporność, czyli ta odporność nabyta, swoista, ona jest powolniejsza, ale jednocześnie dużo bardziej skuteczna. W momencie kontaktu z wirusem czy bakterią, a w zasadzie z jego elementami, jego białkami, dochodzi do aktywacji bardzo różnych procesów immunologicznych i między innymi wytworzenia przeciwciał albo komórek, specjalnych komórek, które będą zwalczały takie zakażenie. Ta odporność zostawia tą wspomnianą przeze mnie pamięć immunologiczną, czyli przy każdym kolejnym zakażeniu tym samym patogenem ta odporność będzie sprawniejsza, a będziemy sobie lepiej z tą infekcją radzić.
To jest takie pocieszenie dla rodziców, którzy borykają się z tymi nawracającymi infekcjami u tych dzieci żłobkowych i przedszkolnych, że jednak ta odporność przez ten kontakt właśnie z różnymi zagrożeniami, o których mówiłeś, się wzmacnia.
No tak, ta encyklopedia różnych cząsteczek, z którymi się kontaktowaliśmy, ona stale się poszerza, no i dzięki temu ta nasza odporność jest coraz lepsza. Chociaż pamiętajmy, że jednak te patogeny starają się nas oszukać, tak? I ukrywają niektóre białka albo wytwarzają ich inne wersje po to, żeby
Ominąć ten mechanizm, który już się zbudował, tak.
ominąć ten mechanizm. Dokładnie. No i jakby taki z tego też wynika na przykład fakt, że co roku musimy się szczepić po raz kolejny na grypę, dlatego że ten wirus ewoluuje i co roku jest trochę inny. I dlatego szczepionka z poprzedniego sezonu nie jest już skuteczna w kolejnym.
No właśnie, czyli zdajemy się na to, że układ odpornościowy się kształtuje, ale jednocześnie oczywiście wspieramy szczepionkami. O to kształtowanie układu odpornościowego chciałem Cię zapytać o kolejne jego etapy. No bo to się zaczyna jeszcze w ciąży oczywiście.
Tak, układ odpornościowy rozwija się już w okresie prenatalnym. To wtedy rozwijają się takie narządy jak grasica czy śledziona, które są kluczowe w prawidłowym jego rozwoju. Tak? Taki kolejny ważny moment to jest okres między urodzeniem a szóstym miesiącem życia. Wtedy obserwujemy taki dołek immunologiczny. Tak? Mamy przeciwciała, które mama przekazała nam jeszcze w okresie ciąży, ale ich ilość z miesiąca na miesiąc maleje. Jednocześnie ta produkcja przeciwciał własna jest na tyle mała, że dziecko może nie poradzić sobie z ciężkimi zakażeniami. Dlatego tak dużo mówimy o profilaktyce zakażeń w tym okresie, tak? Czyli o tym, żeby unikać miejsc zatłoczonych, o tym, żeby od strategii kokonu, nie wiem, czy o tym wspominaliśmy kiedykolwiek, ale czyli szczepieniu osób z otoczenia dziecka, tak? Jeżeli my nie zachorujemy, no to wtedy nie przeniesiemy tej choroby na dziecko. Dlatego zachęcamy rodziców do szczepienia na grypę, na krztusiec, na COVID, tak? Więc to jest jedna rzecz. Dlatego mówimy o karmieniu pokarmem matki, tak? Bo pokarm matki zawiera immunoglobuliny, zawiera specjalne substancje czynne, takie jak lizozym czy laktoferyna, które będą też przeciwdziałały tym zakażeniom, o których mówiliśmy. No i przede wszystkim dlatego też w tych pierwszych miesiącach życia tak intensywnie się szczepimy. Właśnie po to, żeby pobudzić ten układ odpornościowy do lepszego funkcjonowania.
No i potem przychodzi czas, kiedy idą do żłobka albo do przedszkola i to już jest taki moment, że nie da się unikać <laughs> zatłoczonych miejsc, bo żłobek i przedszkole to dziki tłum bardzo często. No i tam już jest kłopot rzeczywiście, bo wszyscy, którzy przechodzili żłobek i przedszkole razem ze swoimi dziećmi, to wiedzą, że tych infekcji jest mnóstwo i odnosimy wrażenie, i tu się zaraz okaże, że to wcale nie jest takie wrażenie, że dziecko jest więcej w domu odchorowując, niż rzeczywiście w przedszkolu. Ile tych infekcji stanowi normę, bo to się tak pozornie wydaje i w moim życiu to się przewijało, że zawsze było pytanie o odporność, o dobrze działający układ odpornościowy, dobrze, prawidłowo rozwijający się układ odpornościowy, było pytaniem o ilość, liczbę infekcji. Ale okazuje się, że to nie jest dobry wyznacznik, bo tych infekcji może być i 10 w ciągu roku.
Tak, dokładnie. Tak jak Maćku, jak mówisz. Ten okres, o którym wspominasz, to jest taki okres bardzo intensywnego rozwoju naszej odporności. W zasadzie takiego ustawicznego jej treningu. Według różnych autorów Ten układ odpornościowy rozwija się do 9, nawet do 12 roku życia. Tak? A do tego czasu tych infekcji może być naprawdę dużo i nie musi to do końca budzić nasz niepokój, o ile te infekcje mają taki łagodny i samoograniczający się charakter.
No bo to jest tak rzeczywiście, że ich jest tak dużo, że trudno je zliczać, skoro to się naturalnie zmienia. Jest chwilę w przedszkolu i w żłobku, już jest w domu, bo jest chore. Jest chwilę w przedszkolu i w żłobku, już jest chore. I tutaj to liczenie nie ma sensu, no bo...
One często nakładają się też na siebie, więc mamy takie poczucie ciągłego trwania tych objawów. Do 10, nawet do 12 infekcji w roku stanowi normę, więc zobacz, że jeżeli tą liczbę pomnożymy sobie razy powiedzmy 2-3 tygodnie, które ta infekcja może trwać, dołożymy do tego, nie wiem, taki tydzień czy 2 tygodnie, kiedy jest względnie dobrze, pomnożymy razy te 10-11 infekcji, to okazuje się, że z wyłączeniem może wakacji, w zasadzie dziecko może chorować przez cały rok.
Przez cały rok.
Tak. No i to jest niestety smutna, smutna prawda.
Tak. Czyli faktycznie jest tak, że tak jak już powiedzieliśmy, że dziecko w zasadzie jest więcej w domu niż w żłobku czy przedszkolu i liczenie tych infekcji trochę traci sens, bo jest ich po prostu dużo. Ten kalendarz się wysyca na tyle, że tu ciężko ocenić na podstawie liczby infekcji, czy mamy problem pierwotnego niedoboru odporności. Ale jest bardzo dobra metoda. 10 bardzo wyraźnych, bardzo konkretnie wskazanych sygnałów ostrzegawczych, na podstawie których możemy nabrać podejrzeń, że mamy w naszym domu problem pierwotnego niedoboru odporności, a przynajmniej powinniśmy się zainteresować, przebadać dziecko, czy rzeczywiście tak jest. Te 10 sygnałów ostrzegawczych przygotowała fundacja. Proszę Cię, powiedz o fundacji i o tych sygnałach.
Tak, jest to lista 10 sygnałów ostrzegawczych przygotowanych przez Fundację Jeffrey'a Modela. Jest to fundacja stworzona przez rodziców chłopca, który zmarł z powodu właśnie nierozpoznanego pierwotnego niedoboru odporności. Jest to lista objawów, czy bardziej takich zdarzeń, które powinny nam sugerować takie rozpoznanie. No i postaramy sobie to po kolei wymienić. Będą to nawracające zapalenia uszu, 4 lub więcej takie infekcje w ciągu roku. To zapalenie ucha, w ogóle ucho jest takim miejscem, gdzie często te infekcje bakteryjne się lokalizują. To będzie 2 lub więcej poważnych zapaleń zatok w ciągu roku, takie przedłużające się antybiotykoterapie, 2 lub więcej zapalenia płuc w ciągu roku. To proszę zauważyć nie tylko infekcje, ale też na przykład brak oczekiwanego przyrostu masy ciała dziecka, tak? Czyli dziecko, które stoi w siatkach centylowych. Tak? Dzieci z założenia rzadko chudną, my nie widzimy, że spada nam masa ciała, Ale widzimy, że te przyrosty są nieadekwatne do tego, jak to powinno wyglądać. Tak? Czyli widzimy wtedy, analizując to w siatkach centylowych, zachęcam do korzystania z różnego rodzaju aplikacji, które nam pięknie rysują wykresy, jak dziecko przyrasta na masie. Widzimy wypłaszczenie tej linii, tak? Czyli ta krzywa zaczyna nam nagle pochylać się w dół. To będą nawracające głębokie ropnie skóry lub narządów wewnętrznych, to będą ciągłe pleśniawki w jamie ustnej albo grzybica skóry. To będzie konieczność stosowania antybiotyków dożylnych, tak, w przebiegu leczenia infekcji, czyli finalnie w warunkach polskich będzie to konieczność hospitalizacji, żeby te choroby wyleczyć. To będzie dwa lub więcej zakażeń narządowych, czyli takich zakażeń jak zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, jak posocznica, jakieś ropnie wewnątrzbrzuszne. No i ważna rzecz, czyli występowanie pierwotnych niedoborów odporności w rodzinie. Tak? To też jest taki sygnał, jeżeli mamy jakieś dodatkowe wskaźniki w postaci częstszych infekcji, to też takiego pacjenta należałoby przebadać.
Ucho, tak jak powiedziałeś, ucho jest takie newralgiczne, ten pierwszy punkt, że takie istotne.
Tak, no to jakby tutaj nie chciałbym też, żebyśmy tutaj myśleli, że każde dziecko, które ma 4 zapalenia ucha w ciągu roku, ma pierwotny niedobór odporności. Tak? Najczęściej przyczyną będzie jednak przerost migdałka gardłowego, nawracające infekcje wirusowe górnych dróg oddechowych, które nadkażają się bakteryjnie, tak? Ale być może taką wstępną diagnostykę w tym kierunku powinniśmy jednak przeprowadzić.
Tak, bo chcesz podkreślić, że to są sygnały, a nie pewniki, czyli po prostu one się pojawiają, to trzeba przebadać.
Otóż to.
Dwa lub więcej poważnych zakażeń zatok w ciągu jednego roku i pytanie z dziedziny takich, za którymi nie przepadasz, czyli co to znaczy poważne, bo to jednak subiektywne pewnie.
Nie ma takiej definicji, to co znaczy poważne, ale myślę, że jakby wracając do tych punktów, o których mówiłem wcześniej, jeżeli taka infekcja wymaga na przykład przedłużającej się antybiotykoterapii, to możemy uznać ją za poważną.
Mnie zaskoczyło ten punkt, nawracające głębokie ropnie skóry lub narządów.
Tak, no to już ten konkretnie punkt może dotyczyć konkretnego niedoboru odporności, tak? Niektóre będą powodowały na przykład takie zakażenia gronkowcowe, tak, które mogą powodować takie ciężkie ropnie skórne. Tak.
Zaraz poproszę Cię w ogóle o wyjaśnienie pojęcia pierwotnego niedoboru odporności, chociaż ono się wydaje intuicyjnie zrozumiałe, ale pozwolisz, że podsumuję, żebyśmy już jasno wyliczyli. 4 lub więcej nowych infekcji ucha w ciągu jednego roku, 2 lub więcej poważnych zakażeń zatok, 2 miesiące lub dłużej przyjmowania antybiotyków bez większej poprawy, 2 lub więcej zapaleń płuc w ciągu jednego roku, niemowlę, które nie przybiera na wadze lub nie rozwija się prawidłowo, nawracające głębokie ropnie skóry lub narządów, ciągłe pleśniawki w jamie ustnej lub grzybice skóry, konieczność stosowania antybiotyków dożylnych w celu wyleczenia infekcji, 2 lub więcej zakażeń narządowych, w tym posocznica i występowanie pierwotnego niedoboru odporności w rodzinie. To są te sygnały, ważne sygnały, o których mówiliśmy. A teraz, jeśli pozwolisz, poproszę Cię o wyjaśnienie istoty pierwotnego niedoboru odporności.
Pierwotne niedobory odporności to wrodzone, genetycznie uwarunkowane zaburzenia funkcji układu odpornościowego. Częstość takich zaburzeń szacujemy w Polsce nawet na 1 na 1000, co oznacza, że w Polsce 40 tysięcy ludzi choruje na takie zaburzenia, a mamy rozpoznanych tylko 5 tysięcy przypadków. Czyli zauważ, jak dużo pacjentów ciągle nie ma rozpoznanych tych zaburzeń.
Co dowodzi słuszności naszej rozmowy i tego, co powiedziałem wcześniej, że po raz pierwszy, chociaż tak długo wychowuję dzieci, słyszę o tych wyraźnych sygnałach i warto by o nich pamiętać. No dobrze, załóżmy, że ktoś zaobserwował te objawy, te sygnały ostrzegawcze u swojego dziecka i co wtedy?
Jeżeli mamy któreś z tych sygnałów, powinniśmy ten temat omówić ze swoim pediatrą. No i jeżeli są rzeczywiście do tego wskazania, to taki pacjent powinien być skierowany do poradni leczenia niedoborów odporności lub na oddział immunologii klinicznej, tak, gdzie taką diagnostykę się poszerzy. Oczywiście wiemy, że w tego typu poradniach czy oddziałach mamy duże kolejki, tak? Pacjent może być skierowany w trybie planowym albo pilnym, ale i tak pewnie będzie musiał poczekać na taką diagnostykę, więc taką wstępną diagnostykę zawsze możemy przeprowadzić w warunkach ambulatoryjnych. Podstawa jest bardzo prosta. Wystarczy zrobić morfologię i rozmaz ręczny po to, żeby ocenić chociażby liczbę leukocytów, liczbę limfocytów i granulocytów i to już może świadczyć nam o tym, jeżeli ona będzie obniżona, o tym, że mamy taki niedobór odporności. Teraz badania, które nie są niestety refundowane, ale są dość mimo wszystko ciągle taniej dostępne, to stężenie poszczególnych klas immunoglobulin, tak? Immunoglobuliny IgM, IgA i IgG. Te badania też możemy zrobić w postaci prostego pobrania krwi i one pozwalają nam wykryć te najczęstsze niedobory odporności, czyli właśnie te związane z niedoborem przeciwciał, one stanowią około 60% wszystkich niedoborów odporności. Takie badanie, o którym może nie zawsze myślimy w takich sytuacjach, to też badanie w kierunku zakażenia wirusem HIV. Tak? Trochę się boimy tego badania, tak? Bo myślimy sobie, że to przecież niemożliwe, że możemy być zakażeni tym wirusem, tak? Ale to nie jest domena tylko osób o niskim statusie socjoekonomicznym. Te zakażenia po prostu się zdarzają.
Maciej, i na sam koniec takie pytanie, no, nie chcę cię wikłać teraz w rozmowę, jak to leczyć, bo to jest oczywiście bez sensu, bo to pewnie jest złożona sprawa, ale chcę cię zapytać o to, żeby uspokoić tych, którzy może zmierzą się z takim problemem, że to się leczy, to się wspiera, to się wspomaga.
Tak, zwykle takie leczenie polega na substytucji, czyli podawaniu przeciwciał, tak? Podaje się je w takiej formie takich podskórnych zastrzyków, tak? I jest to leczenie bardzo skuteczne. Czasami wymaga to jakiegoś profilaktycznego stosowania antybiotyku. No, w sytuacji takich ciężkich niedoborów odporności czasami leczeniem z wyboru jest przeszczep szpiku też. Tak? Natomiast jakby no to, co trzeba podkreślić, to to, że mamy skuteczne interwencje, więc musimy te choroby rozpoznawać po to, żeby to leczenie wdrażać, tak? Bo im później je wdrożymy, tym więcej powikłań może się pojawić do tego rozpoznania, tak? Często takich powikłań już nieodwracalnych, także to szybkie postawienie rozpoznania jest tutaj niezwykle ważne.
No i po prostu obserwujcie swoje dzieci, mając w pamięci te 10 ważnych sygnałów ostrzegawczych.
Dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo.
Ja również dziękuję.
Jeśli jeszcze ze sobą jesteśmy, to znaczy, że podobał Wam się nasz film. Skoro tak, to zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału i oglądania dalej. Tak się składa, że właśnie teraz na ekranie wyświetlają się kolejne propozycje rozmów i poradników. To co? Zostajemy ze sobą na dłużej?